Pamięci Marii Konopnickiej. Droga pisarko Mario, żyjesz nie tylko na kartach polskiej literatury, ale także w sercach Polaków, bo gdzieś w naszej głębi tkwią Twoje korzenie. A czy Ty, Pani Mario, w wieczystej krainie wspominasz czasem jedlicko-żarnowiecką ziemię? Wszak tutaj stoi jeszcze Twój dworek w zieleni. Tu spoczywają Twe kochane córki, tu szkoły, ulice zwą się Twym imieniem, a muzeum Tobie poświęcone, jak kryształowe zwierciadło, odbija Twoją postać i Twoją twórczość tak bogatą z dziecięcego i dorosłego świata. I każda babcia Twoje wiersze wnukom czyta o polskiej ziemi i polskiej przyrodzie, i jak żyć należy w przyjaźni i zgodzie, i jak iść trzeba własną życia drogą, aby nie ranić, nie krzywdzić nikogo. I jak szanować drugiego człowieka, i każde ziarno, każdą kroplę rosy i każdą chwilę życia, co ucieka. I uczyłaś, Pani Mario, młode pokolenia, jak droga nam być winna polska mowa, polska wiara, polska ziemia. I wśród ciemnej nocy niewoli ukazywałaś polskie dzieje, umacniałaś w narodzie ducha, pielęgnowałaś nadzieję. Swoim piórem złotym wpisywałaś w serca Polaków słowa: dom rodzinny, naród, ojczyzna, wolność, drogocenne klejnoty. I wciąż trwasz wśród nas, jak zasuszony wonny kwiat z biało-czerwonego ogrodu. I jesteś chlubą i siłą i pieśnią naszego polskiego narodu.